Avalkiz. U, co tam się, już się coś... <laughs> Już Skodę poprzestawiam. Dobra, Magnumka jeździ, to jest wielki sukces. Great success. Światełka włączymy. Elegancko.
A mam magnówkę?
Kurde.
Ma magnówkę czy ja mam? Zaraz zobaczę, czy ja mam magnówkę.
Dobra, jedziemy. Dobra, teraz pierwsze challenge, wyjechać na główną drogę. O, super pusto jest akurat. A, i tutaj I O trzeba włączyć.
Weź te stroboskopy sobie powłączaj w sumie, bo masz widzę wyłączone.
Co? Czy on właśnie znowu to zrobił?
Co jest?
No, <laughs> mamy ruch prawostronny, kurde.
A tutaj są dwa autobusy w poprzek drogi zaparkowane, bo czemu nie?
<laughs> Bez kitu.
Tak. Turystę się zachciało siku.
<laughs> Parkowanie proszę.
Chyba źle zwężkę rozkminili. <laughs> Że ładnie awaryjnymi mrygają. Ja myślę, że to jest zasadzka, słuchaj.
Czekamy, czy jedziemy przez rzepak?
To jest zasadzka i zaraz z rzepaku, czy to, to tam słoneczniki, ze słoneczników zaraz wyjdą kuźwa ci, wyjdą z karabinami i zaczną strzelać. Ale my jeszcze ryżu nawet nie mamy na pace. Mają złe informacje. Dup. Chyba, chyba za ciasno.
Ale się głupio przyciskasz.
Za mało miejsca, mój panie.
Chyba się chłop nie zmieścił.
Ale na singlu się takie jaja nie dzieją z trafikiem, a tutaj to one jakby, nie wiem, trzecie klepkę straciły.
Bardzo dobrze. Mi się podoba. Muszą nadrobić.
I kuźwa, żeśmy przyjechali, to się ruszyli, o!
Muszą nadrobić y, brak młynów i młynarzy w tych TruckersMP. No to trafikowi odjęli trochę tam rozumu i gitara.
Jak już mam pięćdziesiąt procent, czekaj.
Kurwa, te ciężarówki się sprawdza przed wyjazdem, testy się robi, kurwa, nie, że potem jedzie, jedzie, kurwa, hamulce naciśnie i zdziwiony, że jedzie dalej. Ja potem przez takich, kurwa, się uczciwy człowiek spóźnia na dostawę, kurwa. O, tu prawie jak pojechał, no kolejny, kurwa, jej, nie, record video. Czekaj, co? Ketrab jest pełnoletni, ma samochód z kamerką?
Co tu się dzieje?
Co to był za drift teraz po prawej stronie w ogóle? <laughs> Co to było?
Ej, bo szlabany się nie opuściły, co jest? Pierwszy raz widzę.
Nie, nie opuściłeś się szlabany i zobacz, V... Czemu? Czy on... Co?
Patrz jak się, patrz jak mi następuje pierwszeństwo, nie wierzę. Jedź, nie gadaj!
Co?
I się cofłem, to pojechał.
Chłop musiał wyjść i szlabany ręcznie opuścić, bo się zepsuły, nie wiem. Ruch zatrzymać może, przejazd kategorii takiej jakiej tam...
Szybciej tam, kurwa.
Wiesz. Okej?
Super.
O Jezu, co to?
Co? Co tam lata w tle? <laughs> Tak patrzę w lusterko, a w tle sobie latająca ciężarówka.
Jak lata cały zestaw.
Miota nim jak szatan zaczął nim... E, kurwa.
No w pizdę daj! Ja pierdolę.
Ktoś, kurde, przestawił te trafiki.
Dychałem.
Atru wjechał pierwszy, ale za jaką cenę?
Narysował mi lat.
Tam, o.
No to zobacz, co się będzie działo, zobacz.
Reasonable. Yes. Matko jedyna.
Juj.
No tylko dziewięć procent.
Nie zupełnie to miałem na myśli. Czemu?
Dziwnie to chodzi. Boję się czuć. Dobry, witam.
Kurwa. Nadgonił was.
<laughs> Wesoły Mercedes.
Się na szlabie.
Ja nie kurwa.
Szaleństwo. Ale ta naczepa zamiast chodzić na boki, to ona chodzi góra-dół.
Nie wiem, jak przyznam, zmienia tam pas. Tu raz na prawe, tu raz na lewe.
Oj, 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 oj.
Siema. Kurwa.
Siema.
<laughs> Kierowca. <laughs> Kurwa. Białego się wypierdolił. <laughs> O, kurwa.
To będzie dobra trasa. To będzie śmieszny film.
To było bardzo efektowne z daleka.
Przeturlałem się nad barierką normalnie, kurde.
No.
<laughs> Chłopco wysłał link do lejków do
Ty.
Tak wrzucił link do Allegro do lejki do sikania.
sikania na Allegro. Ketrab, nie rób tak!
Ketra, przestań.
Kurde, tydzień. Pierwszy kanał w Polsce.
No to miałem tam piętnaście lat, jak zacząłeś to robić, także wiesz.
Matko jedyna, to przez to on jest taki. On, on tak dlatego. Sześć lat z pałkizem.
siedem lat, chłopie.
To wszystko moja wina. Nie.
Ja w sumie już nie pamiętam.
Stworzyłeś potwora.
Dobra.
Jedź, jedź, jedziemy.
Jestem, kurwa.
Ale wszyscy na raz.
Zaraz do katastrofy dojdzie. O kur... O kur... Oj, chuj, mam kieszeni. Do katastrofy dojdzie. O kur... O kur...
Kurde, co tu się dzieje na tej drodze? W sumie typowa gierkuwa, nie?
A witam w Polsce.
O, gościu se stoi na
Lomem jedzie.
Gliniarze z naczepy dostali, zebrali za karę, że kurde nie reagują.
autostradzie.
Kurwa, by tylko ścigali uczciwych ludzi, a za prawdziwe problemy się nie biorą. A masz!
Ja tu kurwa szeryf jestem, ja będę sprawiedliwy wymierzał.
King of the road, kurwa! Z tego fanatyka. To było tak soczyste po prostu.
No.
O!
Tak.
Serwus się postarał. O kurwa! O! A mi wypierdolił, kurwa, miną w ryj.
<laughs> No trafik się zestresował.
O kurwa.
Kurwa, widać, że busior jebany.
Się nie, o, to się nie wyklepie, kurwa, u szwagra teraz.
O, ja nie wyklepię, kurwa, mi gomat jest, zrobi się.
Się ino ciesz, kurwa, że ładunek, kurwa, cały w miarę. By, była bieda.
Ale Adam, kurwa, to jest...
Jak kurwa stoją się po...
A melinowe to...
Kurwa, i... Bier robota.
Bąk! Prawie mi się udało. Prawie mi się udało na tory wjechać.
Chyba realizacja programu Tory na tiry. Czy tiry na tory.
Prawie. Urebro. Jönköping. Dup. O kurwa! Maszynista się obsrał, kurde, zwolnił.
Kurde.
Na chuj będzie.
Hmm. To co zrobiłeś? Gdzie, gdzie, gdzie to jest jakiś zawracaj? Gdzie, gdzie dziura w barierkach?
Nie ma.
Kurde, ja nie mam czasu.
Ja to dogonię, kurde, sto trzydzieści pocisnę to.
Kurwa, wyjechał mi.
Kurczę, dziwna sytuacja, coś nie mogę się rozpędzić. O, teraz już lepiej.
Słuchaj, słuchaj, na pusto to se wjadę.
Ja wyjadę i miejsca porobię, kurwa, bo tam. Nie, nie będę się.
Nawet biała, biała naczepa nawet jest.
Bo wiem, że kurwa jeździ się umieta, to mam miejsce zrobię trochę.
Jak w kolorze.
A tutaj.
Nie będę kurwa taki. Żyła.
Żyła ta, żyła, kurwa, nie żyła, pękła.
Rodzina ci tam nie pyta potem następnego dnia, czy wszystko w porządku. Co tu się odkurwiło?
Super.
Kurwa, kinga kurwa!